Cześć, z tej strony Grzegorz. Witam Was na kanale AutoDiscover. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam dwa wymierające egzemplarze, wymierający gatunek, wymierający samochód, dinozaury dzisiejszej motoryzacji. Chciałoby się już rzec, ponieważ Chevrolet w zeszłym roku zakończył produkcję modelu Camaro. Ten samochód możecie już nabyć tylko i wyłącznie jako używany. Natomiast w dzisiejszym odcinku postaram się Wam odpowiedzieć na pytanie, czy do Waszego lifestyle'u, do Waszego trybu życia bardziej pasuje coupe, sztywny, mocny, sportowy samochód, czy też nieco bardziej, chciałoby się powiedzieć, bulwarowe cabrio. Oba samochody dokładnie w tej samej konfiguracji 2SS z tym samym silnikiem, różni je tylko i wyłącznie wersja nadwoziowa. Natomiast zabieram Was na przejażdżkę i mam nadzieję, że tym filmem odpowiemy sobie na to pytanie. Zacznijmy sobie od cechy, która łączy oba te samochody. Jest ona dokładnie taka sama w obu egzemplarzach. To naprawdę bardzo wysoka użyteczność. Chcieliśmy Wam je pokazać w bardzo ładnej scenerii, więc <laughs> jesteśmy wokół pięknie kwitnącego rzepaku, natomiast musieliśmy do niego dojechać taką oto gruntowo-szutrową drogą z takim no dość niefajnym garbem na środku. Wjechaliśmy tutaj dość głęboko od drogi asfaltowej, natomiast żadnym z tych samochodów nie przyhaczyliśmy ani wydechem, ani osłonami, ani nawet wersja coupe ma taką bardzo ładną, gustowną dokładkę. Oczywiście musicie na to uważać, jeżeli będziecie gdzieś dojeżdżać do krawężników, ponieważ ten prześwit z przodu jest zdecydowanie niższy. Natomiast jeżeli będziecie musieli gdzieś tam dojechać bardziej boczną drogą, tak jak na przykład tutaj, to nie stanowi to problemu dla samochodów. Ciekawostka jest taka, że jak kupiłem swoją BMW X4, przyjechała ona na fabrycznych oponach ze Stanów, nie były one zbyt dobre, postanowiłem kupić coś premium i postanowiłem wystawić te opony na sprzedaż i dość szybko, bo wystawiłem je w atrakcyjnej cenie, odezwał się do mnie kupujący, który miał właśnie Chevroleta Camaro. Nieco się zdziwiłem, mówię, czy na pewno opony SUV-a z BMW X4 będą pasowały do Camaro? Potwierdził, 27535 z tyłu, 245 40 z przodu, w 20 calach. To jest dokładnie, słuchajcie, taka sama opona jak w SUV-ie od BMW. Natomiast wydaje mi się, opona nie jest ani za mała, ani za duża. Ta felga, to koło naprawdę nie tylko dobrze wygląda, ale też tego profilu ma na tyle, że jazda tym autem jest komfortowa. Zarówno Mustang, jak i Co prawda Challenger nie występuje jako oczywiście cabrio. Jeżeli chcecie jako kabriolet musclecar z USA, to musicie wybierać pomiędzy Camaro a Mustangiem. Natomiast oba te auta łączą bardzo wysoką moc, duże osiągi, ale też taki komfort na daily. Natomiast jeżeli zastanawiacie się pomiędzy cabrio a coupe, no to oczywiście jest dylemat. Otwarty dach, wiatr we włosach, Kalifornia w Krakowie, czy też na Zamojszczyźnie, czy też gdziekolwiek w Polsce takie auto kupicie, czy nieco bardziej sportowe, agresywne coupe. Oczywiście wybór pozostawiam Wam. Cały ten film jest oparty takiemu porównaniu, więc Wy też piszcie w komentarzach, czy wybralibyście coupe, czy wybralibyście cabrio. Dajcie koniecznie znać, co Wam się podoba. No zresztą te auta też są tak naprawdę skonfigurowane tak bardziej, że tak powiem, do tego, co mają służyć. Niebieskie coupe, agresywny przód, dokładka, maska z wielkim wlotem. Natomiast cabrio, no tutaj mamy delikatniejszy zderzak, nie mamy tej dokładki, nie mamy też znaczka Chevroleta, który co prawda, no to jest detal, ale on też robi różnicę i taka mniej agresywna. Co prawda to jest też sportowa maska. Wszystkie Camaro SS mają sportową maskę z wlotami powietrza, żeby to chłodzenie było. Natomiast ten przód bez tego garbu jest zdecydowanie, zdecydowanie mniej agresywny. Oczywiście tutaj mamy miękki dach, o który trzeba dbać, trzeba go konserwować, impregnować i też zabezpieczać cały mechanizm składania. No jest to oczywiście element awaryjny. Jeżeli tego nie będziecie się tym opiekować, to będzie Wam służyło na pewno bardziej problematycznie. Z drugiej strony coupe. Tu akurat nie mamy szyberdachu, więc mamy też jeszcze bardziej agresywny dach z takim przetłoczeniem na środku, lotka z tyłu i bardzo duży spoiler. To chyba było akcesorium zamontowane przez poprzedniego właściciela. Z drugiej strony w cabrio mamy delikatną lotkę. Tutaj tak samo mamy nieco bardziej agresywne, pięcioramienne, 20-calowe koła. Tutaj one też są 20-calowe, natomiast w chromowaniu dodają nieco więcej takiej elegancji. Auto ma być bardziej bulwarowe niż do jakiejś agresywniejszej jazdy. Natomiast pod maską obu tych samochodów jest dokładnie ten sam silnik V8 460 koni mechanicznych mocy. I tak naprawdę te samochody nie mają, słuchajcie, za bardzo alternatyw, zwłaszcza jeżeli przejdziemy sobie do cabrio. No to jeżeli chcecie mocne, czteroosobowe cabrio z napędem na tył, z silnikiem V8 pod maską, no to macie tak naprawdę do wyboru Camaro, które trzeba przyznać po kilku latach Dostępności w Polsce. Ten egzemplarz był oferowany 2016 do 19 przed liftem i od 20 do 24 roku jako polift. Ten samochód nie jest już produkowany, natomiast w dalszym ciągu nie ma tych Camaro na ulicach dużo, zwłaszcza czarny. Co prawda te przetłoczenia giną, natomiast ten charakterystyczny LED do jazdy dziennej, zwłaszcza w wersji poliftowej, no to auto, jak widzicie w lusterku Camaro zbliżające się do Was, no to większość kierowców na drogach szybkiego ruchu, kierunkowskaz na prawy pas i robią Wam miejsce. No i macie do wyboru właśnie Camaro Cabrio albo też Mustanga Cabrio. Mustang Cabrio zaledwie nieco bardziej popularny w Polsce od Camaro i potem długo, długo, długo nic. Musimy patrzeć na segment premium niemieckich producentów. Mamy do wyboru bmw 440 w wersji Cabrio, również czteroosobowe, natomiast sporo drożej, mniejsza moc. Oczywiście ta jakość wykończenia, no nie ma co porównywać, słuchajcie, Chevroleta do bmw. Natomiast w bmw macie genialny, bo genialny, ale dalej sześciocylindrowy silnik, poniżej 400 koni mechanicznych mocy, natomiast w Camaro 460. Idąc dalej, mamy Mercedesa C43 lub C63 AMG, ale tutaj znowu C43 poniżej 400 koni mechanicznych mocy, napęd na 4 koła, także to nieco inny wydaje mi się charakter, no nie jest ten samochód tak nieokiełznany jak Camaro, natomiast C63 no to już tylno napędowe, bardzo, bardzo mocne coupe, czy też cabrio. Natomiast sporo, sporo droższy w zakupie od Camaro. No alternatywnie możemy szukać coś od mniej popularnych producentów, Jaguar F-Type czy Lexus LC500. Oba z silnikami V8 były dostępne, natomiast tutaj również mamy segment bardziej premium, droższe samochody, lepiej wykończone, ale cena o kilkadziesiąt procent wyższa niż Camaro. Ja już kilka razy Camaro pokazywałem Wam na kanale, zwłaszcza kiedyś nagrałem nawet film, że Camaro to mój ulubiony musclecar. Było to bodajże 4 lata temu. Akurat wtedy pokazywałem Camaro 2SS 1LE, czyli wersję bez kompresora, natomiast z pakietem torowym, z hamulcami Brembo, z zawieszeniem przystosowanym do jazdy na tor, z manualną skrzynią biegów i dalej po 4 latach podtrzymuję. Sporo tych Camaro w życiu w firmie się przewinęło, a w dalszym ciągu bardzo, bardzo lubię ten samochód. Najbardziej sportowy z tej amerykańskiej trójki, najbardziej sztywne zawieszenie, najlepsze osiągi. Oczywiście to wszystko w dalszym ciągu jest daleko, daleko od niemieckiej konkurencji. Natomiast to jest taka, słuchajcie, motoryzacja Tosenevrati.
To jest taka motoryzacja, która już do nas nie wróci. W Europie taka motoryzacja była jeszcze w latach 2000, w Stanach ona się uchowała do 2024 roku. Takie Camaro, które stanowi, no tak wiecie, wsiadacie, odpalacie, słyszycie bulgot V8, jak wciśniecie gaz do dechy, to w najlepszym wypadku wylądujecie w takim rzepaku. Tych systemów asystujących nie ma dużo, natomiast jest to moim zdaniem naprawdę fajne, naprawdę fajne odczucie i wszystkim polecam chociaż raz w życiu właśnie taki samochód mieć. Pilot od Camaro. Otworzę sobie bagażnik, natomiast to, co też zawsze podkreślam, jeżeli nie mieliście do czynienia z amerykańskim samochodem, to zdalne odpalanie z kluczyka, chyba nawet nielegalne, więc mnie aresztujcie w Europie, ponieważ normy, ekologia i tak dalej, no straszne, jeżeli takie auto będzie stało 3-4 minuty odpalone. Na pewno kilka, nie wiem, listków rzepaku przez to zwiędnie, jeżeli wy odpalicie sobie samochód. Także zobaczcie, nawet z kluczyka <laughs> możemy ten dach złożyć. Całość jest możliwa do 48 km na godzinę, czyli do 30 mil. Natomiast chciałbym Wam pokazać bagażnik. Nawet przy rozłożonym na maksa dachu on ma 200, chyba 3 czy 6 litrów pojemności. W coupe jest nieco większy. Natomiast przez ten mechanizm składania dachu jedynie 203 litry pojemności, natomiast jest to przed złożeniem. Tutaj mamy taki separator, żeby ten mechanizm, ten cały szkielet się mógł złożyć. Jest tutaj czujnik, jeżeli to nie jest tutaj zapięte, to nie będziemy w stanie złożyć. No i zobaczcie, tutaj jest miejsce, plecak naszego operatora, no taki powiedzmy jak w Ryanairze <laughs> czy w Wizz Airze. I on wchodzi tutaj na szerokość. No myślę, że mała kabinówka się tutaj zmieści. Natomiast no myślę, że praktyczność to jest największa wada tego samochodu. Natomiast słuchajcie, są też kabriolety, które są dwumiejscowe, więc wtedy jak złożycie dach, no to tego bagażnika Wam w ogóle nie zostaje. Natomiast zobaczcie, tutaj mamy jeszcze dwa miejsca z tyłu. Oczywiście w Camaro w porównaniu do Challengera jest tego miejsca sporo mniej. Mamy wersję czteroosobową, natomiast no, albo dziecko, albo też pasażer na krótszym dystansie jest w stanie bez problemu przejechać. Ciekawe, czy się też złoży z pilota, czy się tylko rozkłada, bo nam zaczyna padać deszcz. Chyba się nie złoży. <laughs> Także zaraz wsiądę i to zamknę. Samochód czteroosobowy, także mamy tą tylną kanapę i słuchajcie, dwie wielkie walizki, jeżeli jedziecie sami gdzieś tam na wakacje z żoną, dziewczyną, narzeczoną, kochanką i tak dalej, spokojnie, spokojnie zapakujecie.
Zamknę ten dach, bo nam się rozpadało. Niestety taki kwiecień, plecień, tylko że w maju. Kwiecień był taki piękny, a maj nam się skiścił, natomiast mamy te auta po detailingu. Oba są zresztą w naszej ofercie, także jeżeli jesteście zainteresowani, zapraszamy na stronę internetową autodiscover.pl, zakładka auta na sprzedaż, sporo samochodów gotowych, większość sprzedawana z fakturą VAT. No nie tylko pozytywne opinie mamy, ale również jesteśmy legalną firmą, od lat działamy i te podatki w Polsce płacimy. A jeżeli jesteście zainteresowani, ile to auto kosztuje, to Wam nie powiem. <laughs> Zapraszam Was na stronę internetową. Dobra, to co, przejedziemy się, słuchajcie, bo zaczyna padać nam deszcz i opowiem Wam co nieco o wrażeniach z jazdy. Jeżeli chodzi o wrażenia z jazdy, decydując się i wybierając zakup kabrioletu, na pewno musicie się liczyć z gorszą izolacyjnością akustyczną oraz termiczną takiego samochodu. Zwłaszcza kabriolety z miękkim dachem, tak jak tutaj mamy w tym przypadku, no kiedyś na pewno miały większe problemy z izolacyjnością termiczną, w takich autach było zimniej, w zimie praktycznie nie dało się tym samochodem jeździć, natomiast nowoczesne kabriolety, tak jak w tym samochodzie mamy wentylowane siedzenia, <laughs> chociaż w zimie ich nie potrzebujemy, natomiast mamy ogrzewane siedzenia, mamy nawet ogrzewaną kierownicę, a system ogrzewania w tym samochodzie bez problemu jest w stanie nam osiągnąć zakładaną temperaturę. Myślę, że każdy, kto kupuje tylnonapędowe cabrio o mocy prawie 500 koni mechanicznych, no raczej w zimę tym samochodem nie będzie jeździł. Natomiast jeżeli nie macie dachu, oczywiście taki samochód lepiej trzymać pod dachem, czy też pod jakąś wiatą, natomiast na pewno warto dbać o impregnację tego dachu przynajmniej raz w roku, no oddać go najlepiej do jakiegoś zaprzyjaźnionego studia detailingowego, aby tą hydrofobowość tej powłoki dachowej utrzymywać i zabezpieczać. Jeżeli chodzi o izolacyjność akustyczną, o jakieś głosy, że w takim samochodzie jest głośniej, no na pewno jest minimalnie głośniej jak w coupe. Na pewno, no nawet nie wiem, czy to będzie słychać na filmie, bo słychać, że tutaj coś trzeszczy. Oczywiście ten dach ma kilkanaście miejsc zgięcia, nie jest to sztywne i w takim samochodzie będzie minimalnie głośniej, jeżeli jesteście no tak pedantami, jak jedziecie i minimalny trzask, nie macie szyberdach na przykład, czy dach panoramiczny i taki dach Was irytuje, jeżeli on skrzypi, no to kabrioleta nie kupujcie. Natomiast tu mi coś skrzypi, od czasu do czasu. Natomiast Ja akurat osobiście mam banan na ustach i ten banan mi z twarzy nie schodzi, ponieważ no, nawet przy złożonym dachu wrażenia z jazdy, nawet przy tym złożonym dachu, są sporo, sporo większe niż w przypadku coupe, a jeżeli ten dach sobie rozłożymy, to już jest naprawdę fantastycznie. To nie jest, słuchajcie, tak, że cabrio można jeździć tylko i wyłącznie jak jest 35 stopni, bo wtedy to wręcz fajnie ten dach zamknąć i się nie smażyć w tym słońcu, bo większość ludzi, których widzicie w kabrioletach z otwartymi dachami, to bardziej wydaje mi się jakieś pozerstwo, bo akurat idealna temperatura do jazdy bez dachu, no to jest może minimalnie cieplej, jak dzisiaj mamy 15 stopni. Gdyby tylko świeciło, słuchajcie, słoneczko, no to od takich 12-15 stopni jest już w tym samochodzie bardzo przyjemnie. Czujecie wiatr we włosach, czujecie najlepsze możliwe doznania z jazdy. No oczywiście to nie jest jak samochód na daily, może nawet nie jako drugi, tylko jako trzeci samochód dla wielu będzie służył, a przede wszystkim co najmniej jako drugi, bo nikomu bym nie polecał zakupu kabrioletu jako pierwszy samochód. Natomiast jeżeli już się zdecydujecie, akceptujecie te wszystkie wady, mniejszy bagażnik, minimalnie trzeszczący dach, to naprawdę się nie zawiedziecie. Jeżeli chodzi o samą charakterystykę jazdy Camaro, mamy tutaj wersję wyposażeniową 2SS. W wersji coupe mieliśmy amortyzatory utwardzalne elektronicznie. Mieliśmy tam opiłki metalu, które nam w zależności od nastawień komputera pokładowego usztywniały lub też robiły zawieszenie bardziej miękkie i komfortowe. Tutaj tego nie ma. Natomiast mamy tutaj i każdemu bym polecał szukać, czy kupić ten egzemplarz, bo on jest do sprzedania. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszamy na stronę autodiscover.pl, czy też sprowadzać go ze Stanów Zjednoczonych, czy szukać czegoś innego w Polsce. To polecam koniecznie wersję wyposażenia 2SS. Macie skórzane fotele, macie grzane, wentylowane siedzenia, macie head-up. Naprawdę w takim samochodzie o mocy ponad 450 koni mechanicznych łatwo przekroczyć 100 na godzinę, więc ten head-up, on jest tutaj mega, mega czytelny, pokazuje tylko i wyłącznie prędkość. No można sobie tam ustawiać też inne odczyty. No, natomiast nie jest on, nie rozprasza.
Nie rozprasza. Tak, w pakiecie 2SS mamy też nagłośnienie Bose, mamy też lusterko wsteczne, które, ta widoczność zarówno w coupe, jak i cabrio jest dość słaba. Mamy lusterko wsteczne, natomiast słuchajcie, przełączenie tak jak na tryb nocny aktywuje nam kamerę z tyłu, więc to jest naprawdę bardzo fajny feature. Ta kamera oczywiście się ściemnia, gdy jadą samochody we wstecznym lusterku i one mogą oślepiać, to nam się ona tutaj ściemnia. Jeżeli chodzi o osiągi tego samochodu, to coupe ma współczynnik oporu powietrza 0,34, kabriolet ma współczynnik oporu powietrza 0,36. Dla porównania Mustang w cabrio ma ten współczynnik oporu powietrza 0,37. Jeżeli chodzi o osiągi od 0 do 100 na godzinę, w coupe minimalnie poniżej 4 sekund, oczywiście opory powietrza i masa. Cabrio waży standardowo 1670 kg, natomiast kabriolet jest o prawie 150 kg, prawie 10% cięższy, ponad 1800 kg, dokładnie 1813 kg waży kabriolet. Niestety to nadwozie musi być sztywniejsze. Sam mechanizm oczywiście składania dachu swoje waży, natomiast przede wszystkim usztywnienie nadwozia, spełnienie norm bezpieczeństwa, żeby w przypadku jakiegoś dachowania nie stracić głowy. No te nowoczesne kabriolety to już oczywiście mają. Tak więc coupe nieco poniżej 4 sekund, kabriolet nieco powyżej 4 sekund. No i tak naprawdę, słuchajcie, to są niuanse. Coupe sztywniejsze, lepsze na tor. No oczywiście, że tak. Natomiast dla 98% kupujących to nie będzie miało absolutnie żadnego znaczenia. Większość nabywców Camaro pewnie raz na rok, albo może i nie, bierze ten samochód na tor wyścigowy. Do takiego jeżdżenia codziennie nie ma co się kierować, nie wiem, że coupe jest minimalnie o dziesiąte sekundy szybsze, czy karoseria jest bardziej sztywna i lepiej się trzyma w zakrętach. No myślę, że te 98% ludzi naprawdę tego nie doświadczy. Natomiast w cabrio idzie lato, idzie piękna pogoda, no praktycznie, słuchajcie, od ciepłych dni marca do ciepłych dni października, czyli przez 9 miesięcy w roku. To nie jest tak, że cabrio możecie mieć tylko i wyłącznie we Włoszech, w Hiszpanii, na Wybrzeżu Lazurowym, we Francji, bo Polska <laughs> no, przez 9 miesięcy, jeżeli tylko jest pogoda, jeżeli tylko nawet mamy, słuchajcie, tak jak dzisiaj, 13 stopni, ale przestanie kropić ten deszcz, Przestanie kropić ten deszcz i wyjdzie nam słoneczko. Otwieramy ten dach, ten dach się otwiera w 18 sekund do 48 km na godzinę i jedziemy, opalamy się, czujemy ten wiatr we włosach, czujemy te fantastyczne doznania z jazdy. Ja osobiście wybieram kabriolet, a co Wy wybieracie, koniecznie dajcie znać w komentarzu. Za chwileczkę przeniesiemy się do biura. Powiem Wam, oczywiście oba auta były w jakiś sposób uszkodzone. Przeniesiemy się do biura i powiem Wam, ile mniej więcej trzeba liczyć za koszty naprawy i eksploatacji podobnych samochodów. No dobra. Podoba Wam się Camaro, ale niekoniecznie jesteście zainteresowani którymś z tych dwóch egzemplarzy. Chcecie coś sprowadzić ze Stanów, chcecie coś naprawić samemu i zastanawiacie się, jakim budżetem trzeba dysponować. Zacznijmy sobie od naprawy. Na podstawie niebieskiego Camaro Coupe powiem Wam, jak to mniej więcej wygląda. Auto było uszkodzone dość delikatnie z prawej strony, natomiast potrzebowaliśmy poszycie tylnego błotnika 5000 zł, listwę progową 3000 zł, drzwi prawe 6000 zł. Zobaczcie, kupiliśmy dopiero 3 rzeczy, a już wydaliśmy 14 000 zł. Koszt dwóch używanych, nieregenerowanych kurtyn bezpieczeństwa to 1500 zł, a koszt podsufitki to 1200 zł. Kompletną tabelę wrzucimy Wam jak zawsze tutaj. Ja Wam chcę tylko przekazać, że ceny części zamiennych, używanych, jak i również nowych do Camaro są najwyższe. Z trojaczków do Mustanga naprawicie najtaniej, Challengera gdzieś po środku, natomiast Camaro będzie najdroższe. W naprawie nie ufajcie w zapewnienia importerów, którzy tylko Wam chcą wcisnąć zakup samochodu i nie chcą mieć nic do czynienia z naprawą. My te samochody naprawiamy na gotowo, wiemy, jakie są części. Jeżeli nas pytacie o wycenę naprawy, to jesteśmy w stanie Wam to mniej więcej uczciwie co do 5, góra 10 tysięcy złotych przy droższych naprawach wycenić, doradzić, ile trzeba przeznaczyć. Tak więc nawet niewielkie, słuchajcie, szkody Camaro 30-40 tysięcy złotych trzeba liczyć. Ja Wam również przypominam o budżecie na nieprzewidziane wydatki. My mieliśmy takie dwie sytuacje z tym Camaro. Niestety okazało się po jeździe testowej, że cieknie tylny dyfer. Po rozebraniu przez mechanika tego tylnego dyferencjału okazało się, że jest on zmielony. Trzeba kupić używany i tutaj nie polecamy Wam. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie wiedzieć, gdzie kupujemy części zamienne. Być może nagramy o tym osobny odcinek. Natomiast ta sytuacja ostatecznie nas zraziła do pewnego litewskiego portalu. Słuchajcie, na Allegro coś kupujecie, nie pasuje, klikacie zwrot, pakujecie, odsyłacie.
i nie ma żadnego problemu. Natomiast pewien litewski portal sprzedał nam dyferencjał w dość atrakcyjnej cenie, natomiast w dalszym ciągu było to prawie 2000 zł. Dyferencjał przyszedł, okazało się, że jest on w nie najlepszym stanie. Chcieliśmy go odesłać, zgłosiliśmy zwrot towaru. Ten litewski portal chwali się tym, że ma darmowy zwrot, że ich kurier przyjeżdża po ten towar. Towar leżał przygotowany u mechanika, kurier sprzedającego się nie pojawił, mechanik nam o tym nie powiedział, my tego też nie dopilnowaliśmy i minęły 2 tygodnie i portal się wyparł. No dobra, ale przecież mieliście zwrócić towar w ciągu 2 tygodni, a mówimy, no dobra, ale no to wy mieliście wysłać kuriera, nikt po to nie przyjechał, próbowaliśmy pisać do supportu i tak dalej, więc to ostatecznie nas do tego zraziło, także słuchajcie, uważajcie, Allegro sprzedający nie lubią, bo mają wysokie prowizje, ale te zabezpieczenia gdzieś tam też są, a przede wszystkim tego portalu Wam nie polecamy. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak my naprawiamy samochody, gdzie kupujemy części, co kupujemy nowe, co używane, napiszcie w komentarzu, a być może nagramy dla Was taki odcinek. Ostatecznie dyferencjał wymienił niezawodny Henio Performance z Warszawy, u którego samochód też, który specjalizuje się właśnie w naprawie Camaro. Sporo naszych klientów samochody do Henia wozi, naprawia samochody tak, że reklamacji nie ma. Nam również wymienił dyferencjał, natomiast kosztowało to, słuchajcie, z wymianą 5000 złotych. Tak więc sprowadzając samochód, miejcie budżet na nieprzewidziane wydatki, natomiast jeżeli w ogóle chcecie sprowadzić Camaro, to budżet minimum 110 tysięcy złotych. Za stówkę, słuchajcie, nawet nie podchodźcie. Mówię o najnowszej szóstej generacji po 2016 roku. Jeżeli chcecie egzemplarze poliftowe, to od 130-140 tysięcy złotych prywatnie bądź też netto na fakturę trzeba liczyć. W tym odcinku to już wszystko. Jeżeli jesteście zainteresowani importem samochodu, wszystkie dane są pod filmem. Jeżeli jesteście zainteresowani, co my mamy aktualnie gotowego lub też w drodze do sprzedania, zapraszamy do śledzenia nas na Facebooku, do regularnego wchodzenia na naszą stronę internetową. Tam zawsze ogłoszenia się dużo wcześniej niż na Otomoto i innych portalach pojawiają. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!